Tadam, dobry wieczór, niespodzianka. Tu ktoś mówi, że widać scroll, ale tym się nie należy bać, bo on jest w grze. To po prostu wynika z rozdzielczości, bo tu jest kilka takich fajnych rzeczy. Eee, dzisiaj mamy noc premiery G T A. Podejrzewam, że już dzikie kraje na wschodzie grają. No niestety, no jeszcze tego nie mam. Jeszcze, jeszcze zastanawiam się w ogóle, na co kupić to G T A. I te rozważania będzie mi umilać jedna z najlepszych gier świata, która się nazywa Overgrowth. Znaczy to będzie taki krótki strumień merytoryczny, ponieważ zmian jest niedużo, ale są bardzo efektowne i nazywają się wprowadzeniem dzid, który nie można rzucać do gry. To jest Alfa dwa zero jeden z trzynastego września. Czyżbym tak długo nie patrzył na, na aktualizację tej gry? Czy może teraz było u-, udostępniona? Tego nie wiem. No ja się nazywam Maciej Makuła i zapraszam. E, zmiany pokażę na przykładzie. Weź na X-Klocka. Jak kupujesz, czy kupujesz z Tesco czy z Empiku? Raczej z Tesco. Tak swoją drogą. Nie żebym reklamował Tesco, ale Tesco jest zawsze miła obsługa, jest miły pan ochroniarz i, i zawsze ufałem Tesco, pomimo tego, że jak byłem ostatnio, czy dzisiaj się spytać, kiedy będzie, to obsługa nic nie wiedziała. I oprócz tego po północy... Aha, jest minus, że są kasy nieautomatyczne. To nic. Gra o królikach. Ona jest boska. To znaczy, brakuje najważniejszych rzeczy, które trzymają teraz obecne gry przy życiu, na przykład multika, ale nawet bez tego jest, czy jest multik na takim pojedynczym, ek-, jak się gra na jednym ekranie. Jak za starych dobrych czasów, kiedy internetu nigdy nie było. I tutaj doszły dzidy. Ja postaram się na razie bez hakowania gry pokazać mniej więcej, o czym ona jest. No to jest gra o przygodach królika ninja, prawda? Są świetne elementy parkouru, to doszło w ostatnich aktualizacjach, jak on się porusza. I teraz doszło coś jeszcze piękniejszego. Jest tam królik z dzidą, którego spróbuję przechwycić, no i, i tylko pokazać wam, jak ta dzida działa. Tak wam pokażę, ale teraz zrobię tak w sposób taki, jak gra przykazała. Ja tu go w ogóle tak mistrzostko wykrwawię. O! Niech tam się wypasie. Ta krew bryzga, to jest śliczne. O! Czy, prawda, to nie jest takie ten... Dużo osób pewnie widzi w tym brutalność, natomiast my tutaj staramy się skupić, o, nie rzucaj nożem, na elementach e, ładnej implementacji krwi. Taka gra, krew powinna być już w nowoczesnych grach. I teraz oczywiście w związku z tym, że to jest alfa i że ten echowasz broni. I tak, i nie. Więc jest to alfa takowo, że dzida jest niezbalansowana. Dlatego jak widzimy tamtego królika na horyzoncie, o, to nawet nie widząc go zabijemy. Gdzieś tu wypadł nóż. No ja go pokonam w uczciwej walce.
Nóż jest bardzo niebezpieczną bronią, co właśnie zostało udogodnione. No i jeszcze raz zwróćmy uwagę na, na to piękno tutaj ukryte. Eee, to jest po prostu... No, widać dokładnie, co się działo w miejscu akcji. Że gościa wzięliśmy stąd. Podcisnęliśmy tu i tutaj bryzgał tą krwią. Ciekawe, co by powiedzieli specjaliści. Um, tu jest królik zabity tą właśnie dzidą. Ciekawe, że nie wbiła się w niego, no ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że misja została zakończona. O. Wygeneruj cienie, żeby nie było hejtu. A właśnie, słuszna uwaga, to zagram jeszcze raz może, bo to jest to, jest to, doszły dzidy. Oczywiście gra jest produkcją, w której tak jak na, to jest takie BeamNG ze zwierzętami, tak samo jak BeamNG jest e, overgrowthem bez królików, albo overgrowthem z samochodami. I możemy ją tutaj sobie wy, wy, wypiec tak ładnie cienie. Narysuj wam to. I dodać okluzję otoczenia. I zaraz zobaczycie, że zrobi się dużo ładniejsza. Oczywiście w edytorze można zrobić różną, różne inne bzdury, ale sobie odpuścimy. Coś tam mówisz tak. Uzumari mówi, że krew to agresja, ale ludzie w dawniejszych latach jakoś nie urośli na seryjnych morderców przez krew. Oglądałem taki serial dokumentalny o jednym mordercu, którego zamknęli. Nie chcę spoilować, bo to jak ktoś nie widział, to właśnie to jest jedna z tych ważniejszych takich e, twistów. Że on kiedyś był zamknięty w pojemniku z krwią, że tak powiem, i zaczął zabijać przez to ludzi. Je, więc może to nie jest do końca prawda. Nie chcę się kłócić, nie jestem specjalistą. No to jeszcze raz ich wykończę, a potem jeszcze zapodam tutaj doszły cienia, jakby ktoś nie widział, co jest całkiem możliwe. Będę się poruszał jak pro królik po dachach. I teraz tak, widzimy, że pan z dzidą sobie mikruje w taki a taki sposób. Mam nadzieję, że nikt nie zobaczy mojego pięknego lotu. Aj, zobaczył. No to teraz niestety nie dam mu tej szansy. Jakie wymiary miał ten pojemnik? A ja nie chcę spoilować. To było dziecko, więc mógł być to mały pojemnik. Czy on mnie widział? Nie. Idzie sobie niewinnie. Ja tutaj dochodzę, przechwytuję. Ej, koleś z dzidą w ogóle i to jest chyba jeszcze nowy bajer. On bez problemu się wyrywa z chwytów. Bo jak zwrócicie uwagę, pan z nożem ma problemy. Ale pan z dzidą już nie. I nie wiem, co to jest grane. Trzymam go niby, ale widzieliście, że udało mu się wyrwać. Ja na szczęście jestem... O, dziurę mam. <laughs> Jestem mistrzem w walce wręcz.
I czasami udaje się zabić. No dobra, żeby mieć za sobą w każdym razie te takie główne feature'y, ja po prostu zhakuję grę i wgram, bo mogę tak zrobić. E, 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 włócznie, to jest Dog Spear, którą dałem gdzieś. Tak to jest jak nie, tutaj jest. I pokażę, jak teraz jest przyjemnie niezbalansowana, czyli imba. Czy mistrz dał się zabić? Ej, bo on był, no jestem mistrzem walki wręcz, a on <laughs> walczył nieuczciwie. Na przykład teraz leci i kurde bele chyba nie trafiło. No i tym samym troszeczkę nie, nie, nie pokazuje tego, jak jest niezbalansowane, ale zaraz mi się uda to poprawić. A to świnie. Nie chcą się niestety... No gra nawet jak się cheatuje, to nie, nie daje forów. I ten, i nie ma lekko. No nie, to jeszcze raz. Może teraz się uda udowodnić, że włócznia nie jest zbalansowana, że jest bardzo mocną bronią. <laughs> Karol z Zawinkla by wiedział, co z królikiem zrobić. Teraz. Cel. Pal. I czy to nie było bardzo ładne trafienie? Moim zdaniem tak. Więc pana z nożem już nie ma. O! Nawet się wbiło w ciało, co jest też pozytywne. Kolejny powinien... A, on tak troszeczkę nie myśli. Zblokował, bo zobaczył. Reali- Aha, gra jest realistyczna. To znaczy tutaj jest trochę jak w życiu. Przeciwko przeciwnikowi z bronią nie ma się szans. Jestem troszeczkę podziabany. A teraz nawet za bardzo. No i tak się kończą przygody, kiedy tak się chce zaszpanować, a nie robić czegoś mądrego, więc przejdźmy do najważniejszej tutaj teraz rzeczy działającej już w pełni. Kampanii Gladiatora, która nie jest piękna, a jest fajna. Czy, to czy pociągi mi dzisiaj uciekły? Dzisiaj nie, w Krakowie nie ma pociągów zbyt wiele. Nie ćwiczyłeś Krav Magi. No troszkę nie. Pierwszy przeciwnik jest zawsze nubem. Przecież nie chcę teraz... Nie chcę teraz zapeszać. Bo coś się zmieniło, widzę. Nie wiem, czy to jest... Może, może to jest też na przykład związane z tym, że generuje teraz strumień, przez co komp jest bardziej wykorzystany i... Kurde, ej, mikruję go jak mogę. Ruchy są niesamowicie kocie, a koleś mnie jeszcze śmie tutaj położyć. Boże, dostał prosto w pychol.
Hmm. To jest bardzo ciekawe. Czy... Mam nadzieję, że walka wam się podobała, bo publiczność w grze jest zadowolona w dziewięćdziesięciu sześciu procentach, więc tyle. Okej. Załóżmy, że to nie wyszło. Teraz będzie bitwa każdy na każdego z, z mieczami. Czy klikam jakieś punkty H P? Tak, mają. Czy to ciężko? Dobre pytanie. Okej. Tutaj wygrałem, prawda? Bo na szczęście no, pochodzenie jednak, są punkty za pochodzenie. W Krakowie ta broń jest trochę mniejsza, jest bardzo popularna. Eee, no i zgodnie z realizmem udało mi się wygrać, ale nadal nie wiem, czemu przegrałem w jeden na jeden. Oni lubią jak przegrywasz. Publiczności w grze tak samo zależy na tym, żeby było show. Tu jest, czy to jest F F A? Chyba tak. Coś się zbugowało, bo goście są sami w... Dobra. Nikt mi nie wmówi, że się nie zbugowało. Tak, Red Team, jak oni są wszyscy czarni. Dobra, mamy usprawiedliwienie. Gra jest zbugowana. Czy nie, może mają w sumie mają jakieś czarne elementy wystroju. Boże, jak latają. Tylko boję się, że to był mój niestety. Oby mój... <laughs> O Boże. <laughs> Ej, czy widzieliście to trafienie? Jak dostał w ścianę, aż farba poleciała? Czy będzie G T A po dwunastej? Chciałbym. Mój jest ten niebieski. Ale chyba przegraliśmy. Coś jest nie tak. Nie, tekstury się wczytały. Dobra, był jakiś... Hmm. Nasze szanse są... Nie wiem, daje mi coraz głupszych przeciwników. Coś się musiało zbugować. Idź pierwszy, ja ich odwrócę uwagę. Okej. I teraz pomożemy naszemu... Oj, niedobrze. O! Jednak tutaj jest, jest to utrzymane. <laughs> Mój jest ten martwy. Hmm. Jakby co, umówmy się, bo tutaj wszystko pokazałem. Tam dużo osób pewnie czeka na tego Outlasta, więc będzie do mojej śmierci zmiana. Coś jest nie tak z tymi kolorami. Czemu to tak wygląda? O Boże, <laughs> chyba jest jakiś przekręt. Jest koleś, który tak pomiata tymi... Ej, czy wy to widzieliście?
Ej, nie dobra, do drugiej. Ale coś jest nie fair. <laughs> jaka, jaka runda w ogóle. Zaraz, niech go tam ci osłabią na razie. Ja tutaj napuszczę ich na siebie. Z tym sprytnym tutaj sposobem. Chyba że ten jeden jest mój. Ej, coś jest nie tak. Jak grałem przed chwilą, szło mi bardzo dobrze. Ja podejrzewam coś z, pro z procesorem, nie wiem. <laughs> Benny Hill Overgrowth. Okej, ostatnia. Nie wiem, co jest grane. Czemu te czarne króliki są takie paskudne? Czy w sensie takie... O, ten normalnie już z... Zost. Moment, przepraszam. <laughs> Wszystko jest okej. Okay. Właśnie nie jest. Właśnie tam Patrolo pyta, czy na Xboxa, czy na P S trzy kupuję ten. Nie wiem. Ja właśnie zastanawiam się, na co kupić. Wolałbym na Xboxa, bo łatwiej siada, ale, ale no nie wiem, czy to dobrze się skończy. Dajmy sobie jeszcze jedno i jedziemy z konkretem. Tak, na Linux. Ja chciałbym na Linuxa, nie da się niestety. Zaraz, są dobrze, bo się level zapisuje. Wiem, że się level zapisuje. Ale nie wiem czemu po tylu... Myślałem, że za każdym razem jest od nowa. O! Tego wprasowałem ja. No chodź. Wygrałem, żeby nie było, że jest ten, że sobie przejdę po ścianie i wyląduję tak. Najpierw tych posprzątałem, bo jest ich dwóch. Jeszcze żyje, więc nie ma tragedii. Jest. Jest. Jednak się da. Tylko było coś ciekawego zbugowanego. Dobra, teraz gramy do pierwszej, nazwijmy to knockoutu, łamane przez śmierci, bo jak się potnie człowieka, to jest prawdopodobieństwo większe, że on jednak nie żyje. I zmieniamy. Jaki tytuł ma to gierca? To jest Overgrowth. Tylko nie wolno jej kupować, bo ona jest w wersji alfa. I nie, za, nie, nie zapowiada się, żeby prędzej, prędko wyszła. Ej, ale to było nie fair straszne. To jeszcze jedna z nimi, bo to będzie, bo to chyba jest do końca rundy. Nie podoba mi się to. Nie, dlaczego mi zrobił krzywdę od razu?
No, tylko runda, więc gramy oczywiście do pełnej, pełnej całego meczu, więc nie wiem, co się dzieje, ale od podcięcia... Ej. <laughs> Nie czaję. Od ilu lat jest ta alfa? Z dwóch, spokojnie. <laughs> Jest najsmutniejszy widok. Biją się te czarne króliki, króliki w czarnych strojach. Okej, wygrał inny. Gramy do, pamiętajmy, gramy do e, końca meczu. O, dostał. Muszę być... Kurde, i przyszedł, ten jest chyba jakiś imba. Zobaczmy, bo jeszcze jest szansa, że będzie jeszcze jeden, że mecz się nie skończy. Nie, mecz się skończy. Dobra, to sobie zagram jeszcze jedną tak na pokrzepieniu serc i będzie, będzie spoko. O, na przykład jest ten element właśnie walki szermierki. Jest coś nie tak. Czy już rozdawałem armię? Właśnie jest problem z armią, bo nie ma jak rozdać. Okej, ostatnia teraz, bo to jest drużynowo, albo i nie jest, jest każdy na każdego. Okej. Dwóch pozamiatanych. I tu jest posprzątane. Ale to nie była maczeta tamto, to jest, jest rozróżnienie jednak. Tamto to było e, rapier taki. Ten system jest bardzo dobry. Jest na przykład kancelowanie ciosów, czyli ich anulowanie, że można wyprowadzić cios i go złamać, że będzie markowany. Jest! Mecz wygrany. Okej. O, i to jest najlepsze. Pojedynek na e, dzidy. Dzida jest... Dobra. To tak w skrócie wygląda nowa aktualizacja do Overgrowtha. Dzida jest niezbalansowana jeszcze. I ten... Ee, czekamy na balans. Na pewno podsumowując, twórcy zgodnie z zapowiedziami, po tym jak poprawili silnik, bo teraz jest bardzo ładnie zoptymalizowany i dodali jakiś tam nowy system plików, który umożliwia łatwiejsze dodawanie modów, ee, angażują się teraz w dorzucenie nowej treści. I to im wypada naprawdę świetnie, co dzisiaj zresztą pokazałem. No i to jest tyle, jeśli chodzi o zające. Widzimy się za pięć minut z Outlastem.